Cześć! Dawno nie było na moim kanale filmu dłuższego niż kilkudziesięciosekundowy short. Zdarzyło mi się dostać wiadomość, komentarz z pytaniem, gdzie jestem, co się dzieje. Cały czas byłam aktywna, ale właśnie dłuższe filmy się nie pojawiały. Powiem Wam, że po prostu nie czułam takiej potrzeby, żeby coś nagrywać dłuższego. I co tu się dzieje? Jak widzicie, oprawiam pracę w ramy i po prostu będzie wystawa. Wystawa będzie nieduża, ale w fajnym miejscu i no cieszę się. Jakoś kilka, może kilkanaście miesięcy temu w Gliwicach powstało nowe miejsce do prezentacji sztuki. Jest to Gliwicki Bank Sztuki, przestrzeń stworzona, zorganizowana przez Biprohut. Bank Sztuki Gliwice jest to przestrzeń, która znajduje się w ścisłym centrum miasta na parterze budynku biurowca Biprohutu. Jest wydzielone dosłownie około dwa metry kwadratowe i przestrzeń ta przeznaczona jest do tworzenia przez artystów takich niewielkich mikrowystaw i tam właśnie w tym Banku Sztuki Gliwice będą prezentowane moje prace i do tego się teraz przygotowuję. Oprócz tego moje prace zawisną jeszcze w holu budynku, czyli jest to jedna wystawa znajdująca się de facto w jednym budynku, natomiast jest ona podzielona na dwie części. Pierwsza część widoczna z zewnątrz budynku, po prostu dla przechodniów. Druga część znajduje się wewnątrz budynku, w holu tego Biprohutu, gdzie również każdy tak naprawdę ma dostęp, może wejść. Fajny obraz jest na zewnątrz, natomiast tak łącznie lepsze prace, ciekawsze są do zobaczenia wewnątrz Biprohutu. Już mówię co i jak. Teraz jest czwartek, montować pracę będę w sobotę, czyli no mam powiedzmy dwa i pół dnia. Duże prace w większości mam już w ramach trzy z czterech. Jest to tak, linoryt, praca łącząca druk cyfrowy i sitodruk, praca w technice mieszanej z przewagą linorytu, a tą czwartą pracą, która jeszcze nie jest w ramie, będzie praca właśnie też będąca drukiem cyfrowym. Oprócz tego będą jeszcze prace w mniejszych formatach, bo te duże formaty to są sto na siedemdziesiąt, natomiast no jadę dokupić ramy. Pracę umieszczam w ramach z Ikei. Nie jestem do końca zadowolona z tego rozwiązania, bo są to naprawdę liche ramy. Miałam niedużą ilość czasu na zorganizowanie tej wystawy. No i w związku z tym no, musiałam optymalizować tutaj pewne kwestie związane właśnie z organizacją. Dostęp do ram z Ikei był dla mnie najłatwiejszy. Jeszcze dobra, jeżeli kupujecie ramy powiedzmy sobie do domu, że mają zawisnąć w jednym miejscu i tam wisieć, to okej, może nie będą najgorsze, ale jeżeli właśnie to są ramy na wystawę, no to one ulegną szybkiemu zniszczeniu.
Miałam zacząć od wizyty w drukarni i nawet byłam, ale pocałowałam klamkę, bo okazało się, że nie wiem, z jakiego powodu dzisiaj i jutro mają zamknięte, także Zmieniłam plany, teraz jestem pod Ikeą. Zaczniemy od próby. Mam nadzieję, że tym razem uda się bez problemu zakupu ram, a do drukarni, ale tym razem innej, pojadę w drodze powrotnej.
No i nie do wszystkich prac potrzebowałam kupić ramy, bo niektóre już miałam, między innymi w związku z tym, że prezentowałam je na jakichś tam targach wcześniej i właśnie te ramy też były mi potrzebne. Natomiast wtedy miałam tylko prace mniejszych formatów, więc jeżeli chodzi o te większe formaty, największe miałam sto na siedemdziesiąt, no to tutaj musiałam dokupić ramy. Też niektóre mniejsze dokupowałam, także łącznie no tych ram kupiłam sporo. W pewnym momencie myślałam, że może przesadziłam, może kupiłam ich za dużo. Tak naprawdę te przestrzenie są nieduże i tych prac też niewiele trzeba, ale finalnie okazało się, że tylko trzy prace pozostały mi niewykorzystane, a wiecie, to jednak lepiej było mieć delikatny nadmiar, żeby w razie czego już tworząc tą ekspozycję, móc tutaj podejść też do tworzenia tej ekspozycji jako do działalności twórczej.
Nie było dokładnie takich wymiarów, jak chciałam, to znaczy były, ale brakowało sztuk, bo ja sobie sprawdziłam, jakie to są wielkości, odpowiadały mi, chciałam wziąć troszeczkę inaczej, ale nie ma problemu, bo tam niektóre mogę dać pracę z paspartu, inne bez paspartu i ogólnie będzie pasowało.
Łącznie prac jest osiem, jest to wystawa indywidualna. Ta ilość rzeczywiście jak na wystawę jest nieduża, ale tak jak wspominałam na początku, też ta przestrzeń ekspozycyjna jest bardzo nieduża, a prace wielkościowo są w dużym stopniu, no takie dosyć spore. Nie są to jakieś wielkie formaty, ale jak na tą przestrzeń, to myślę, że jest to maksymalna wielkość prac, jakie prezentują się po prostu dobrze. Delikatnym wyzwaniem było też no, przetransportowanie tych ram i potem już gotowych prac w ramach, bo dysponuję samochodem dostawczym Fiat pięćset. Oczywiście żartuję, jestem dostawczym. No, bagażnik, no jak i cały samochód jest naprawdę nieduży, ale na szczęście okazuje się, że prace o wymiarze sto na siedemdziesiąt jeszcze się mieszczą w bagażniku. Oczywiście po złożeniu foteli. Sam proces instalacji nie był jakoś bardzo skomplikowany. Prace w większości były mocowane na takich żyłkach i tutaj jest to dobre rozwiązanie, ale przyznam, że na przyszłość będę szukała jakichś lepszych metod do zawieszania tych prac. W tej przestrzeni nie było systemu wieszania prac, nie było tej takiej szyny umieszczanej pod sufitem, które często są spotykane w muzeach czy galeriach, które pozwalają właśnie na łatwy montaż prac na wystawy. Trzeba było radzić sobie technikami takimi bardziej survivalowymi. Wystawa, ona już się rozpoczęła w momencie, kiedy publikuję ten film, to ona już, już trwa. Rozpoczęła się piętnastego grudnia i będzie trwać do piętnastego stycznia. Więc jeżeli tylko macie czas, macie ochotę, jesteście z Gliwic albo z okolicy, to zapraszam, żebyście No, pojawili się i zobaczyli nie tylko właśnie za pośrednictwem internetu, co tworzę, jak tworzę, ale tym razem macie okazję zobaczyć pracę na żywo. Nie było wernisażu, nie będzie finisażu, w związku z tym nie zapraszam Was ani w ogóle nikogo na takie uroczyste rozpoczęcie czy też zakończenie tej wystawy. Natomiast wiem, że zdarzało się, że właśnie te prace prezentowane w tym miejscu były wzbogacone o wernisaże, finisaże, czy też jakieś innego rodzaju dodatkowe wydarzenia. Ja yy, no, przede wszystkim czasowo nie mogłam sobie na to pozwolić, ponieważ o tej możliwości zorganizowania wystawy w tym miejscu dowiedziałam się no naprawdę na ostatnią chwilę i chciałam skupić się na tym, żeby tę wystawę dobrze przygotować, żeby tę pracę zaprezentować w dobry sposób i w związku z tym z tych wszelkich dodatkowych towarzyszących atrakcji, wydarzeń zrezygnowałam. No, myślę, że całość prezentuje się dobrze, także tak, jeżeli tylko macie ochotę, odwiedźcie gliwicki Biprohut, a w szczególności Bank Sztuki Gliwice, który znajduje się właśnie na parterze gliwickiego Biprohutu. Jest widoczny od ulicy i możecie tam zobaczyć moje prace. Bardzo Was zapraszam, trzymajcie się i do następnego filmu. Pa!